Czasami chcę Wam opowiedzieć o jakimś filmie bądź serialu, o którym według mnie w Polsce jest zbyt cicho, a o tym filmie jest zdecydowanie za cicho. Cicha dziewczyna to film, który kandydował do Oscara w kategorii filmu międzynarodowego w tym roku. To film irlandzki, dodatkowo w jakimś szczególnym dialekcie.
A Sheáin, tá páirtí ag dul thá bú.
To nie jest być może najważniejsze, ale moim zdaniem dodaje to temu filmowi uroku. Filmowi, który jest o kilkuletniej dziewczynce z wielodzietnej, ubogiej rodziny i która trafia na kilka tygodni na wakacjach do swoich krewnych, bo rodzice spodziewają się kolejnego dziecka i by mieć spokój w domu, to dają ją do dalszej rodziny. No i ten film pokazuje, jak ona w tej rodzinie funkcjonuje. Niby nic ekscytującego, prawda? Tak nawet po mniej więcej połowie tego filmu chciałem zadzwonić do swojej kumpeli, która mi poleciła ten film i która się nim zachwycała, i zapytać, co ją tak urzekło w tym filmie. Nie zadzwoniłem, a jak ten film się za jakiś czas skończył, to zapłakany siedziałem w fotelu kinowym i mówiłem sobie: Boże, to już? Dlaczego? Dlaczego w takim momencie? Dlaczego ten film jeszcze nie trwa? Cicha dziewczyna pokazuje w bardzo prosty, wręcz łopatologiczny, ale piękny i wzruszający sposób to, czym rodzice powinni być dla swoich dzieci.
Ní gá duit aon rud a rá. Sin agat. Is iomaí duine nár mhór leis a bhéal a choimeád dúnta.
Jak już obejrzycie ten film, to napiszcie mi w komentarzach, o kim w tej ostatniej scenie ta mała mówiła tatuś.